Witajcie, jestem Youngh4ds, to nowy odcinek na moim kanale. Ze mną jest Zeus, Lipton i Ted.
Siema.
Siema.
Gramy oddziamy. Później możemy pójść na kreatywnego.
Spoko.
Dawno nie słyszeliście Liptona. Byś wzrok.
No, przerwa była.
No już rok minęło od odcinka z Liptonem The Fan of Guns. Naprawdę, minął rok chyba.
Ale teraz będę częściej.
No.
Bo ma kompa i możemy Fortnite'a nagrywać.
No.
I Rocketa i coś innego.
Dokładnie. Kurczę, ale od razu problemik, no nie, bo w poniedziałek.
Ty zrób se Steama, będziemy z CS-a grać.
Ja mam Steama i mam już Cesa.
Dobrze, to jeszcze brakuje, żeby Kasper se zrobił.
No i będzie.
Ogólnie, moi drodzy, to jest mój pierwszy skin, Ruby. To jest mój pierwszy skin. Nie wiem, czy go widzicie akurat. O.
No teraz widzą, bo mnie teraz czytało.
O. I to jest mój pierwszy skin. Mam jeszcze właśnie bananka i Blizabel. Mam właśnie niebieską Blizabel i Frizabel jeszcze. To są wszystkie skiny, które mam. Nie. A my nam zają. Yo, zają.
Dobra, gdzie lecimy?
Nie wiem. No Daily Bugle.
Dobra, chodźmy na daily coś tam, nie wiem jak to.
Daily Bugle.
Daily Bugle. Daily Bugle się nazywa to.
Ja już wystartowałem.
Dobra. Ja już w ogóle, mój drodzy, mam 60 level i tego bombla balonowego, który mi się marzył ogólnie. To zdobyłem.
No life.
Ej no, ej, ja teraz się Olaf skapłem. Ej, nie wiedziałem, że tak będzie, że mam level większy od twojego wujka.
Ale mój wujek rzadko gra.
Ja też rzadko, ja teraz tydzień nie grałem w Fortnite'a.
Ty wiesz,
No kurde, ja wylądowałem, jeszcze muszę podlecieć tym.
Też tutaj jestem, patrz, Zeus, jestem za tobą.
Tyrolką. No. No to chodź tyrolką sobie polecimy.
No.
no nie ma tu Spidermana.
No to może jest niżej, on nie cały czas jest, no wiesz. Kurna, bo mi się przycisk zaciął ogólnie.
Tu jest Spiderman.
Nie mogę. O dobra, bo mi się przycisk zaciął i nie mogę zaznaczyć, kurna. Ło! Ej, Spidey gdzieś tu jeszcze jest. Uważajcie, gdzieś tu może być Spidey.
Ej, nie ma w tym miejscu mojego Spidermana. A
Bo ja chyba zabrałem.
Chłopie, no jakiego twojego? Przecież ty nie umarł. No kurna, pemowiec! Naprawdę? I to jest Ruby! Mój rówieśnik! Czerwony rówieśnik.
Olaf, mam twój karabin i to fioletowy.
Ty, bo ja mam może... Ej, bo tu jest ten, mój różowy rówieśnik.
Ja mam fioletowy idealnie. O fuck, wujek i ten umarł.
Ej, bo ja ej, mnie ogólnie odwiedził ten, mój różowy rówieśnik mnie odwiedził XD. Miałem różowego rówieśnika na odwiedzinach, ale ja nienawidzę PM-owców, od razu ginę, co nie?
A ja pompy nie mam, ja nie mam jak po was pójść.
PM-owcy.
Bo pompy nie mam.
No ja też nie mam. Olaf, chcesz fioletowy twój karabin?
Ja mam.
Chcesz fioletowy?
Ja nienawidzę PM-owców.
No.
Ej, Kamil, tu idziesz po mnie.
To ja go wyrzucam, bo ja nie lubię z tego twojego grać.
Ej, Kamil, tu idziesz po mnie. Ja jestem na dole.
No, idę.
Ja jestem...
Dobra, ja już mogę pójść, bo mam pompę. Kamil, ty pójdź po tego, a ja pójdę po wujka.
Ale nie wiem, ja już tam nie wiem gdzie jestem w ogóle, jestem na górze chyba. Ej, Tymek chce dołączyć, ale to nie mam już miejsca.
Tak na kreatywny pójdzie.
A, dobra. Dobra.
Mam tego, Zeusa. A mam wujka.
Dobra, ja mam też wujka.
Ej, Tymek, jak coś, to później pójdziemy na kreatywnego, okej?
Dawaj od razu.
Okay? Dobra.
Ups.
Olaf, chodź do furgonetki.
Olaf!
Nie zabrałeś Kacpra.
Ej, Tymek?
Olaf!
Ej, weź mnie,
Dlaczego mnie nie przyjmowałeś, jak dawałem ci zaproszenia?
A poza tym, Tymek, jak co teraz jest nagrywanie włączone.
I tu jest ten skrzynka, Kamil. Otwórz smacznie. Dobra, wreszcie. To idź sobie, Kamil, spokojnie otwieraj te skrzynki, bo Olaf mnie uleczy. No spokojnie. No spokojnie, kurde. No Kamil lecza mnie. Kogo nie ma. A, kurczę, tylko że ja zawsze umieram na początku.
Kurwa, spierdalaj klapę.
To jest taki wstyd, że umieram na początku. Ej, bo typy. Ja broni nie mam.
Spierdalaj klapę, kurwa,
To strzelaj do nich z tego, co masz.
kurwa jebana.
No, ale problem w tym, że ja właśnie nic nie mam.
Pistolecika małego też?
Bo mam pistolecik, ale to się mało zda, chłopie. A jeszcze Spiderman tu do mnie leci.
A w głowę zadaje dużo.
Jeszcze Spidey dziś do mnie leci.
W głowę masz go na dwa razy. Mam gościa!
Radzisz se?
Nie wiem, chodź.
Dobra, właśnie mam karabin chyba.
Ucieka Spidermanem.
Uciekł Spidermanem. Ej, bo ja
To ty
A, to
nie mam Spidermana.
tutaj byłeś! A ja myślałem, że ty gdzieś dalej byłeś. A tak to bym ci pomógł.
Ja szukam Spidermana, Olaf.
Spoko. Ej, bo nejdami rzucają.
Ale ja nie wiem, co mam robić w ogóle.
Zlecenie zabiorę.
Ja nie wiem, co mam robić w ogóle.
Alien.
Aha!
Ja nie wiem.
Mamy zabić tego, który nam uciekł, Olaf Spidermanem.
Serio?
Tak. Poznaję po skinie, chyba że jest taki jeszcze jeden.
No wszystko jest możliwe, chłopie.
Ej, Spidermana znalazłem. Zabierzcie sobie, bo mam.
Gdzie? Jak to?
Kurna, Kamil, ty pierwszy zawsze jesteś do Spidermana. No XD. No, kurna, wchodzę. Dobra, jesteś...
Cudem! Ten Spiderman jest zepsuty.
O, pompa w końcu. Jak to zepsuty?
Bo nacelowałem się na takie jedno cosik.
Olaf, strzelają do mnie.
Idę.
Ja chcę iść po tego Spidermana. Już jestem tu na samej górze. Aleluja. Mam Spidermana tam.
Strzelają.
Dobra, jest ryba. Ja tu typa gdzieś...
Ej, bo ja mam tu typa.
Ja też gdzieś słyszę.
Ja strzelałem, bo tam był, dostał, oberwał bardzo mocno.
Ale ja słyszę kroki i odgłos tych rękawic Spidermana.
Na bezdrożach go widzę typu, na bezdrożach. No i wykrakałem. Znaczy nie no.
Słychać, że strzelają. Chodźcie, idziemy.
Dobra.
Ja nie mam Spidermanka, to jest problem, ja nie mogę nic z nimi raczej.
Dobra, zabijemy jakiegoś John Wicka.
Podaj mi.
Roblox!
Ej, pomóżcie!
Gdzie jesteś?
Ale z tym typem, którego mamy zabić, on ma jakiś nick nooba, Roblox. On nie umie tego pisać.
Dobra, zabity!
Roblox. O. Czajcie bazę, że on noob nie umie pisać Robloxa?
Pistolet obsowy? Ej, bo ja pierwszy raz znalazłem ten legendarny pistolet taki.
Ja nie raz.
Ja chcę go, dajcie mi go. Mogę?
Ja znalazłem, ja nie raz znalazłem.
No zabierz sobie ten pistolet, bo ja sobie nawet nie wiem, jak się...
Macie tutaj. Mam legendarny.
Chodźcie do strefy.
Ej, ciekawe ile on zadaje.
Ja nie wiem, bo ja pierwszy raz widzę legendarnego.
Ja w sumie, ale to jest ten sam, co ten zwykły.
Też widzę pierwszy raz.
Ej, bo tu lata Spiderman.
Ja to
Ale ja mam problem ogólnie. Ta wujek w strefie jest.
Nie, bo to pokazuje tylko wrogów, a ja mam takie znaczniki takie inne.
Ej, bo strefa mnie zjeżdża.
Ej,
Ale że
O!
tutaj może być Spiderman.
I jeszcze jedno, wpadajcie na kanał Liptona, bo sobie dzisiaj założył.
Taki sam nick mam, mam takie same imię jak w Fortnite.
Ale jaki mam?
Ej, mam Spidermana. Dla Zeusa.
Ej, Ola, ja w ogóle nie wiedziałem, że on ma kanał. Teraz się dopiero skupiłem.
Dzisiaj założył to dopiero.
Zasubskrybowałem cię, Zeus.
Dobra. Tylko że ja mam problem, wylogowało mi na kompie znów z tego konta. Poczekajcie, ja ryzykuję dla Spidermana, bo się uleczę później. Halo! Łatwo, zdobyłem Spidey'ego, nie oberwałem przy tym. Ja stanąłem tak przy strefie. Ej, ja myślałem, że muszę po prostu wejść, a okazało się, że wystarczyło tylko leciutko podejść i się udało.
Nie!
A wystarczyło tylko leciutko podejść i się udało.
Masz Zeus tego? Spidermana?
No, no, no. Bo właśnie kupiłem się, że nie, że sobie myślę, że nie powinienem tam wejść i ryzykować życie, a okazało się, że wystarczyło tylko leciutko podejść i wszystko już było jasne.
Ej, bo ja strefy nie chciałem wejść przez przypadek, bo nie słyszę.
Ej, chodźcie!
A, i mówiąc...
Idziemy szukać tego typa, na którego mam...
Olaf, mogę coś powiedzieć widzom?
No mów.
Bo nie powiedziałem. Nazwa kanału jest taki sam jak mam nick w Fortnite.
To słyszę, a to mówiłeś, to ja słyszałem. Chyba że Olaf przeczyta.
Serio mówiłem? Bo nie, ja nie pamiętam.
Ale może widzowie nie usłyszeli.
No właśnie, bo przerwałem.
A no. No możliwe.
I jeszcze wtedy mówił Kacper i ten. I ja.
Ej, bo ja niechcący na drzewie jestem.
Aha. No to chłopie.
Ja też jestem na drzewie i czekam, jak mi się
Ja też czekam, Olaf, widzisz mnie?
Ale mi się już kończy cooldown, więc nie muszę czekać.
<laughs> Nie widzi mnie, widzi mnie.
O dobra, już.
Dobra.
Ej, no spadłem z drzewa, bo uderzyłem o drzewo i spadłem i nie mam HP.
Ja pierdzielę, jaki pech.
Dobra, ej, spokojnie, Olaf, spokojnie, Kamil, ja mam aptekę, za chwilę ci dam.
A ty jesteś którym? A żółtym.
Ja? No ja jestem żółtym. Za chwilę dam ci apteczkę.
Ja jestem biały.
No jesteś biały.
Albo ja się uleczę w namiocie.
A masz apteczkę w ogóle?
Ty masz w ogóle apteczkę?
Ej, bo tu gdzieś są osoby.
Jak ty masz w ogóle, Kamil, apteczkę?
Nie mam.
No to ja ci miałem dać.
Ale nie, bo ja już się uleczyłem. W namiocie.
Aha. I co? Ale wy już do strefy poszliście.
O, Zeus.
Ja zapominam, kurna, żeby pójść do strefy, a wy już poszliście.
O nie, koniec czasu, przegraliśmy.
Kurde, ale ja nienawidzę ogólnie. Gdybym to ja był celem, to już byłby problem.
Zeus, możesz się uleczyć, bo widzę, ile ty masz HP tego zielonego?
Ja mam full, tylko 98 mi spadło.
Weź se ten tutaj.
Chodźcie!
Czekaj, ja będę z Zeusem, jakby miał ludzi.
Ha, i leczyłem się w sumie XD. Myślałem, że mi da jeszcze ten. Dawaj, zaliczymy dropa na odcinku.
Ej, już drugiego.
Albo podwójnego. Zobaczymy.
Ej, mogę ja go otworzyć?
Kurna, i spadłem! No Kamil!
Olaf, mogę ja otworzyć?
Ale nie okej, ale nie zabieraj wszystkiego.
No nie! Ej!
Leży! Drugi! Zielon.
Mam 15 HP, Olaf.
Assassin miał koronę! Miał koronę, ty! Chyba miał koronę. Kurna, dostałem!
Olaf! Zeus!
Kurna, dlaczego ja spadłem?
Nie Zeus, tylko ten. Ale dobrze, porobiliśmy ich.
No ja porobiłem jednego tylko, bo drugiego sobie nie mogę trafić.
Ej, macie naboje do karabinu, bo ja mam 0.
Ja ci mogę trochę dać.
Czekajcie, nie bierzcie mi mojego Spidermana, bo ja sobie na chwilę chcę fotkami.
Chłopie, po co mi Spider-Man twój, jak mam swojego?
Ej, chodźcie!
Ja idę, chłopie.
Ale to bitki są.
Ej, to chodź, Kamil, podjedziemy do nich autem. Poczekaj, sobie trika robię. Wyskoczę autem. Polecę pajęczyną.
Mam zeza.
No i dupa, nie udało mi się.
Ej, macie jaką apteczkę czy coś?
No ja mam.
To daj. Dzięki.
Kurde, ja myślałem, że tu umarłeś. Myślałem, że tu umarłeś, chłopie.
Uważaj, Kasper.
Jasne.
No panie!
Dostał dwa hety.
Brawo!
Dobra, ja go obiłem nieco.
Ej, dajcie jeszcze naboje. Sorry, że was ten o naboje, ale nie mam.
Kurna, dobra, to tu jest Kamil
Ej, macie małe poty?
Nie mam.
dla ciebie. Tu masz Kamil naboje.
Ja mam.
Ej, kład, kład, kład!
Kamil, tu masz naboje.
Dzięki.
Ej, to wujek, daj mi ten.
Ale dużo naboi, dzięki.
Ej, bo tu typy są.
No, ale to nie ode mnie.
Brawo, Kacper!
SAC to kurna. Ej, złoty spas!
Wujek, daj tą małą potę. Lub dwie.
Złoty spas! Typ kolejny. Auto. No
Ile ludzi?
Wujek, typy są też.
I tą strefę za chwilę zdechnie, nic się nie bój.
Ej, no Olaf, masz tutaj rzeczy.
Ja mam tak same.
Ja mam złotego spaza ogólnie. Dobra, 62 level, 62.
Strefa.
Ej, typ tu jest.
No, Olaf ma.
Predator jest! Dostał!
Olaf, zabiliśmy teraz tego
Brawo!
O, ja oro zrobiłem teraz.
Robloxanina.
Ja pierdolę, ale oro piękne.
Co mówicie?
Teraz zabiliśmy tego Robloxanina, co mieliśmy z
Piękne oro zrobiłem.
Wiem, to jest Robloxanin.
szefem. To ja nie wiem.
No on jest taki robot, ej, ale zauważyliście, że on nie umie pisać Roblox? On napisał przez C i S.
No.
On nie umie tego pisać.
Może tak specjalnie napisał. Ej, chodźcie do strefy.
Chodźcie na tym.
Jezu, co my robimy ze swoim życiem, nie? Powiesiliśmy się.
Robimy wina i tyle.
Ej, powiedzcie waszemu wujkowi, żeby przyszedł też.
No dokładnie. Ola, ty widziałeś, jakie oro zrobiłem?
Ej, o, stójcie, żeby po was wujek.
Ej, leczą się!
Ej, Olaf, a ty widziałeś, jakie oro zrobiłem? Piękne oro. No to oro było akurat.
Dostał stąd, nawet nie wiem, gdzie on jest, a jakoś dostał.
Brawo!
I zabiłem go jakoś.
Ty są w strefie! Nie mają szans, dałeś nawalemy, oni szans nie mają.
Oni są w strefie.
Olaf, ja nie widziałem, ja strzelałem na ślepo i go zabiłem.
Ej, bo ja snajpy nie mam w ogóle.
Brawo!
A ja strzelałem na ślepo to robiłem.
Ej, bo ja nie mam snajpy. Ej, snajpy ma ktoś? Da mi ktoś snajpę, czy nie za bardzo?
Ja nie mam snajpy w ogóle.
Nie!
Dostałem!
Chodź, ja leczę Kacpra, ja leczę.
Dostałem.
Uleczmy razem, będzie szybciej.
Wujek, uważaj!
Fuck, ale oberwał.
Ja nienawidzę ginąć w tej grze.
O, aleluja, też oberwałem.
Nie ty jeden.
Chowaj się. Ej, tu jest! Fuck, dobra.
Dedam, mam mało HP.
Drugi jeszcze jest.
Dajcie coś do leczenia, masz coś do Leczenia ten?
Mam.
Daj, Fortlifta.
Bo ja mam problem.
Ej, człowiek jest tu. Dobra.
Dobra, dzięki. Olaf uratował.
Wygrana.
Essa!
Dobra, dupę mi uratowałyście na szczęście. Dupę mi uratowałeś.
Ja to go porobiłem.
No dupę mi.
My już się z wami żegnamy. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie duszę. Trzymajcie na razie. Cześć!
Nara.
Nara.
Dobra.